Słowa Ewangelii według świętego Jana Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. To wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. Wyłączą was z synagogi. Ale nadto nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Będą tak czynić, bo nie poznali ani Ojca, ani mnie. Ale powiedziałem wam o tych rzeczach, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, pamiętali, że ja wam o nich powiedziałem.
Pan Bóg pozwala nam przeżywać kolejny dzień. Dzisiaj w kościele wspominamy świętego Filipa Nereusza, który bardzo często mówił do dzieci: bądźcie grzeczni, jeśli potraficie. To jest święty, który jak miał trudną sprawę, modlił się na klęczkach przez 40 godzin. Stąd się wzięło tak zwane 40-godzinne nabożeństwo, które często w naszych kościołach się odprawia przed wielkimi wydarzeniami, jak chociażby w naszej parafii przed odpustem świętego Augustyna, który przypada 28 sierpnia. To jest także święty patron dzieci i młodzieży, wielki święty Kościoła, niestrudzony szafarz Bożych Sakramentów. I dzisiaj także obchodzimy Dzień Matki, dlatego myślimy o wszystkich swoich matkach, o tych żyjących, prosząc dla nich o błogosławieństwo i o tych zmarłych o radość życia wiecznego. I słyszymy słowo, że prześladowanie ze względów religijnych nie podoba się ani Panu Jezusowi Chrystusowi, ani się nie podoba Bogu. Co to oznacza? Że żaden człowiek, jakąkolwiek by podzielał wiarę, jeśli prześladuje kogoś z powodów religijnych, to znaczy nie podoba się Bogu. Jest to bardzo mocne stwierdzenie. Dlaczego? Dlatego, że przemoc nie rodzi wiary. I myśmy tego doświadczyli jako Polacy na Soborze w Konstancji, kiedy Paweł Włodkowic wygłosił przepiękną mowę, traktat filozoficzny właśnie o przemocy, którą wykorzystywano w ewangelizacji. I on właśnie udowodnił, że jest to antyświadectwo, że to do niczego nie prowadzi. To jest myśl, która potem zrodzi wielką teologię solidarności. Solidarności, która będzie oparta nie na teologii wyzwolenia, ale na człowieku, którym to święty Paweł powie: jedni drugich brzemiona noście. I teraz zobaczcie, że Kościół, który ma też niestety na swoich barkach nosi też trud tych trudnych wydarzeń, jakim były prześladowania, potrafił uklęknąć i prosić o wybaczenie. To jest bardzo ważne, dlatego że człowiek, który prosi o wybaczenie, staje się człowiekiem wolnym. I nasz Kościół w osobie świętego Jana Pawła II w wielkim tysiącleciu, milenium, właśnie uczynił ten gest. Dlaczego? Dlatego, że to daje wolność. Przebaczenie daje wolność, a nienawiść rodzi nienawiść. I też zobaczcie, dzisiaj w pierwszym czytaniu będzie powołanie Lidii. To jest pierwsza wyznawczyni w naszej Europie, ta, która mieszkała w Macedonii. Od niej rozpocznie się Kościół, od niewolnicy, która zajmuje się produkcją purpury, której Pan Bóg, jak mówi święty Paweł, otworzył serce, przyjęła chrześcijaństwo i rozpoczyna się wielki pochód chrześcijaństwa w Europie. I to jest chrześcijaństwo, które także jest naszym udziałem, ale chrześcijaństwo oparte o miłość. O miłość, do której dzisiaj Pan nas też wzywa, a wzywa nas przez Ducha Świętego. To znaczy, że jeżeli my spotkamy się z prześladowaniami, z trudnościami, z nienawiścią, musimy przyzywać Ducha Świętego, który wszystkiego nas nauczy, który nas nie zostawi i który wskaże nam drogę, aby nie realizować drogi nienawiści. Tak jak święty Paweł, on trafił do więzienia w Filipi, można powiedzieć niesłusznie skazany, niesprawiedliwie potraktowany, ale on to wszystko interpretuje w Duchu Świętym. To Duch Święty go tam posłał. I właśnie dzięki temu, że tam był, trafił na to spotkanie z Lidią i rozpoczęła się przygoda chrześcijaństwa w Europie. Bo my nie znamy dróg Pana, ale trzeba je przyjmować i poznawać, takie, jakie one są. Przyzywając stawiennictwa świętego Filipa Nereusza, wspominając Dzień Matki, prośmy Pana, aby nam błogosławił i posyłał nam Ducha Świętego.